W międzyczasie, kochani, bigosik. Witam moi mili w kolejnym dniu. Dzisiaj sprzątanie, sprzątanie i więcej sprzątania. Mam nadzieję, że zmotywuję Was do działania. Tak więc zaczynamy!
On her what?
Kurtynę nową nie widziałeś?
Oh yeah, I saw it.
Elo, elo, ja mam na imię Kasia i witam Cię na moim kanale. Razem z moją rodzinką mieszkam pod Chicago. Jeśli interesuje Cię tematyka U S A, zostań z nami dłużej i wciśnij subskrypcję, żeby być na bieżąco. No to co? Lecimy! Dziękuję, że trafiłeś na mój kanał. Witam Cię w motywującym sprzątaniu. Ja zawsze zaczynam sprzątanie od dołu i układam zabawki. Akurat chłopacy są w szkole, ale tak to mi pomagają. Czyszczą swoje pokoje, odkurzają. Często też zamiatają, wynoszą śmieci i różne takie inne drobne sprawy. Powiem Wam szczerze, że bardzo lubię sprzątać, ale mam troszkę tych metrów kwadratowych, bo razem z piwnicą mamy trzysta pięćdziesiąt metrów. Dzisiaj piwnicy nie sprzątałam, bo byłoby już o wiele za dużo. Piwnica to jest prawie tak samo jak mieszkanie. Nasza piwnica ma sto metrów kwadratowych, także zawsze zostawiam sobie ją na osobny dzień. Poza tym mam taki system, że lubię łazienki również ogarnąć za jednym razem. Łazienek mamy cztery, włączając piwnicę. Łazienki już zrobiłam dwa dni temu, teraz je tylko troszeczkę doczyściłam. A dzisiaj będę sprzątała, odkurzała, myła podłogi i no jeszcze zostaną mi kurze. No niestety, taką powierzchnię, na taką powierzchnię non-stop, gdybym sprzątała, trzeba liczyć około pięć sześć godzin cały dom włącznie z piwnicą. A wiadomo, musiałam jeszcze pracować dzisiaj, bo to było nagrywane w piątek, dzisiaj jest sobota, więc em, no niestety nie mogłam z wszystkim się uwinąć za jednym zamachem.
Jak już pewnie widzieliście, amerykańskie dywany kładzone są od ściany do ściany. Nie ma takich wykładzin praktycznie czy dywanów jak w Polsce. Można oczywiście sobie zrobić drewnianą podłogę i wtedy położyć parę dywanów, ale mm, takie dywany od ściany do ściany są bardzo popularne i dużo tańsze od y, drewnianych podłóg. Więc często w apartamentach, w domach widzicie takie dywany. Nasz ma troszeczkę dłuższy włos, nie bardzo długi, ale troszeczkę. I gdy się go tak wyczesze właśnie tym odkurzaczem, tak fajnie mięciutko się chodzi po tym dywanie, także bardzo fajne uczucie. Proszę Państwa, proszę Państwa, ja praca wrze, praca na komputerze, tu wszystko jest rozwalone. Praca na komputerze, muszę sprawdzić, czy szefowa do mnie pisała, czy nie. Porobiłam, co miałam porobić i powiem Wam szczerze, zabrałam się za sprzątanie, żebym nie musiała tego robić jutro. Patrzcie, po poznańsku ryczuszka. Już trochę obśrupana. Moja, nie wiem ile miałam lat, jak byłam w Polsce chyba na pogrzeb taty półtora roku temu, to ją wpakowałam do walizki. Ja ją używałam, teraz Pawełek ją używa jako stołeczek, czy do siedzenia, ale raczej właśnie do sięgnięcia różnych rzeczy. Także taka mała dygresja.
W międzyczasie, kochani, bigosik. Jak widzicie, grzybki prawdziwe z Polski, z lasu. Kapusta słodka, kapusta kiszona. Dodatkowo cukinię właśnie wrzuciłam, tą poszatkowaną troszkę. Kiełbasy polskiej troszeczkę. Um, no i co, cebulki, marchewki. Jest bigosik. Liść laurowy i przyprawy. Mm, mm, mm. Super. A ja wracam z powrotem do sprzątania. Teraz pokoik Pawełka, gruntownie, nie ma on za dużo rzeczy, więc u niego i odkurzanie, i ścieranie kurzy jest w miarę szybko idzie, więc e, zrobiłam to za jednym zamachem akurat w jego pokoju. Kurze w innych pokojach, mm, tak jak powiedziałam na początku, zrobiłam częściowo, bo musiałam przenieść część tego na jutro bądź też inny dzień. Kochani, chciałam Wam szybciutko powiedzieć, czego używam teraz do podłóg.
Dwie godziny minęły. W końcu wyczyściłam, znaczy odkurzaczem wszystko, no bo wiadomo, kurze i inne sprawy to jest jeszcze inna historia, ale e, znowu mówię, nikt mnie nie sponsoruje. E, to jest Swifferek, ja używam Swifferka, sorry, że brudny, ale to dobrze widać przynajmniej. E, do podłogi, do moich tutaj podłóg i generalnie robię to troszkę z kapką um, octu i płynu do naczyń, ale tym razem ocet mi się skończył, więc używam Pine Sol. Go się rozcieńcza z wodą, ma taki przyjemny, leśny e, zapach. Ja robię zawsze pięćdziesiąt na pięćdziesiąt do jakichś takich uporczywych różnych e, plam, to wtedy można, czy zacieków na podłodze, to wtedy można troszeczkę większą koncentrację dać tego Pine Solu, ale ogólnie ładnie to wtedy pachnie świeżo. Ja osobiście lubię taki trochę właśnie zapach e, octu, ale że octu nie mam, nie chcę się spowalniać, w sensie nie chcę iść teraz do sklepu octu kupować, więc tym razem zrobimy Pine Solem. On jest dobry do podłóg, do parapetów, do wyczyszczania mebli, także wszystkie inne rzeczy możecie nim, łazienki również czyścić. Ja mam go zawsze tak rozcieńczony właśnie tutaj w sprayu i tak najlepiej to używam. Także zaczynamy.
Moi mili, ja tu jeszcze chwilkę przy komputerze. Mam nadzieję, że mieliście ze mną fajną motywację. Ja w sumie zaczęłam tak koło czternastej, bo tutaj już zrobiłam w pracy wszystko, tylko miałam podłączony telefon na głośno mówiącym, w razie czego, gdyby ktoś do mnie, jakiś klient chciał zadzwonić. Piątki raczej bywają luźne i ten był taki luźniejszy. Na yy, koniec, no nie koniec, przepraszam. Dzisiaj jest szesnasty czy siedemnasty? Piątek. siedemnastego września. Lato w pełni jeszcze w Chicago. Ja jutro nie będę miała przez to za dużo roboty, ale co chciałam Wam powiedzieć. Zrobiłam więc dywany, zrobiłam na mokro, zrobiłam łazienki i zaczęłam już łazienki w ciągu tygodnia, ale powiem Wam szczerze, że jeszcze mi zostało, jeszcze został mi basement. I niestety, basement to jest dodatkowe sto metrów kwadratowych. Oprócz tego właśnie taki, taki jakby nie kino, ale jest telewizor, dzieci tam mają gry, jest ping-pong. Mamy taką część wyznaczoną też malutką na y, siłownię. Mamy tylko dwa sprzęty i parę tam ciężarków, ale nieważne. No jest tam, no i łazienka, jeżeli nie wymieniłam. No więc jest tam <laughs> trochę do sprzątania, tak jak w małym apartamencie, czy tam jednopokojowym, czy tam paropokojowym apartamencie, bo tam jest no niecałe sto metrów kwadratowych. Tak więc ja to sobie zawsze za, um, zostawiam osobno, bo naprawdę no nie dałabym już rady wszystkiego. I tak mam jeszcze kurze tutaj do porobienia i myślę, że kurze sobie wykąpię się teraz, skończę pracę. Muszę troszkę jeszcze tutaj poodpisywać e-maili i rzeczy porobić.
E, wskoczę pod shower, odbi-, odbiorę Pawełka, e, z przedszkola. No i mam nadzieję, Dawid jest już w domu, bo on wcześniej przychodzi z high school i wcześniej też wyjeżdża, e, autobusem około szóstej czterdzieści rano. E, Kuba zaraz przyjdzie, właśnie on tak po szesnastej przychodzi. No i co? No i trzeba będzie, e, sprzątanie korzy, kurzy przełożyć na jutro. I mam nadzieję, że Was zmotywowałam do działania i że będziecie również jechać na szmacie, jak ja to mówię. A ja wskakuję, ja kończę pracę, wskakuję pod shower i zaczynamy weekendzik. Pozdrowionka, bye!